Siema wszystkim, witam w kolejnym odcinku Don't Starve Together razem z Fubisterem. Siemano, Fubister.
Cześć, czołem.
Co robimy dzisiaj?
Niedługo zima nas zastanie, warto by jakieś ciuchy zrobić na zimę.
A właśnie wczoraj się zastanawiałem, czy, czy tutaj się zmienia. Znaczy wiedziałem, że, że jest okres zimowy, ale nie wiedziałem, czy to trzeba jakoś ustawić wcześniej, czy, czy to się po prostu jakoś zmieni samo w końcu.
Samo się zmieni. Nie jestem pewny przy którym dniu, ale chyba od osiemnastego zaczyna robić się coraz chłodniej. Dlatego zapasy jedzenia przede wszystkim, bo nie będziemy daleko odchodzić, kiedy na... dosięgnie nas zima. No i ciepłe ubrania.
No to co, iść po drewno, czy po, po, po jakąś słomę może? Co to będzie najlepsze, zobaczymy na ubrania. Patyki.
Zrobimy tak, jak będziesz widział słomę, weź sobie łopatę, przygotuj i wykopiesz cały krzak, bo ten jeden krzak daje ten ogień, który widzisz, maksymalny. I bardziej się opłaca tym palić według mnie niż drewnem.
Dobra. Dobra, to idę najpierw jeszcze po patyki, żeby sobie łopatę zrobić. A nie, bo teraz już jest noc, to nie idę.
Teraz jest noc, no. A i upewnij się, upewnij się, że będziesz miał e, na awaryjną pochodnię.
Powiedz mi...
Abyśmy nie mieli takiej niespodzianki jak ostatnio.
No dobra. I powiedz mi właśnie, bo ty mówisz, że coś trzeba dać temu królowi świń, tak?
Tak.
Co to takiego jest? To jest złoto?
E, to są jakieś ciekawe elementy wykopane z grobów. Na przykład jakiś gnom, posążek i takie pierdoły.
A, w ten sposób.
Tak, i wtedy nam daje złoto.
Bo ja myślałem, że chodzi o złoto. Ja myśl... Aha, on nam daje złoto. Bo ja myślałem, że odwrotnie, że my mu dajemy złoto.
Tak. Nie, nie, nie.
A, w ten sposób.
Jakieś patyczki by się przydały właśnie i ta słoma. Plus wykopana słoma. A ja spróbuję, spróbuję trochę jedzenia znaleźć.
No dobra. To ja idę. To mówisz, że tę słomę wykupywać, tak? Normalnie?
Tak, tak.
Nie wiem, czy jakiejś muzyki nowej nie dodali?
A nie wiem, nie zauważyłem.
No taka klasyczna bardzo leci jakby. Właśnie, bo też się wczoraj zastanawiałem, idzie w ogóle zrobić jakiś domek, w, w którym na przykład idzie przesypiać noce, czy coś takiego, czy... Czy nie? Czy nie ma czegoś takiego?
Yy, możesz, możesz e, zrobić sobie łóżko. I ono zwiększa sanity. Nie jestem pewny, czy możesz przespać noc w nim, ale...
A jak się daje mięso świniom, to na jaki czas one są jakby naszymi przyjaciółmi? Jak długo to w ogóle trwa?
Mm, szczerze mówiąc, to nie wiem.
Czy to jest nieskończone?
To jest coś związane też z nocą. One boją się nocy, one chcą do domku iść, a będąc naszymi przyjaciółmi, tak jakby nie mogą. I wiem, że ogień tutaj pomaga i one powinny stać przy ogniu, ale jakoś mi się to nie udało.
No właśnie, jak ostatnio też grałem, to... To tak jakby one były w moim... One wchodziły za mną tylko do momentu, kiedy nie zrobiły się na powrót głodne, nie? I jak nie miałem znowu mięsa, żeby im dać, to, to już sobie odchodziły po prostu. Dobra, ja mam już dziesięć tej słomy. dziesięć i czternaście, bo tam dwa kawałki różne lecą z niej.
Wsadziłem ci to tutaj wszystko do chesta.
Dobra.
A gdzie ty jesteś?
Ja tu walczę z pająkami. <laughs> Zbieram mięso. I pajęczyna, bo też będzie nam potrzebna.
Ja sobie ugotuję coś i, mus-, i muszę zjeść. Przydałoby się mięso jakieś właśnie. Z nasionek randomowo się jakoś yy, wyrastają te, nie? Warzywa. Nie jesteś w stanie przed tym sprawdzić, co z nich wyrośnie?
Tak. Nie, raczej chyba nie. Okej. Mam trochę mięsa. Masz jakieś nasionka?
Nie, wszystkie ugotowałem. W sumie może trochę niepotrzebnie. Mogłem je zostawić. O, ale tutaj zaś zasiałem tu w jednym tym.
No to dobra, niech sobie rosną.
Dobra, już wszędzie zasiane chyba. Mamy jeszcze te meatballsy może?
Mamy, mamy.
Zobacz, śpią te świnki tutaj.
No właśnie. To dobrze. Dobra, chodź wyruszymy na poszukiwania. Hmm, powinniśmy znaleźć taką dziurę. O właśnie to, dokładnie to. To jest yy, zwierzęca łapka, widzisz?
Co z niej...
I te palce wskazują tam, czyli musimy iść tutaj. Szukamy drugiej takiej dziurki, dziury jakby.
I co, co znajdziemy dzięki temu? Tutaj jest.
Dalej tam. To jest jedyny sposób, aby znaleźć coś a la mamuta. Z mamuta mięso będzie, ale przede wszystkim do ubrania. Jeden z elementów.
Chodzi to, chodzi ci o tego bufalo takiego, który jest na takich jakby... Na łąkach? Z siana jakby, taki na takim...
Nie, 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 nie. To jest unikatowy.
Nie, jeszcze innego?
Tak, jego nie możesz spotkać w inny sposób niż ten, który my teraz robimy, nie? Przypadkowo nie można go spotkać. Trzeba go wytropić. Oj, musieliśmy ominąć chyba.
Nie wiem. Ja już tego, tego poprzedniego nie mogę znaleźć nawet.
Postać mi powiedziała, że to prowadzi donikąd, ale nie wiem, czy to jest zamierzone, czy... No niedobrze.
No to chyba jednak nie znajdziemy.
No dobra. Rozbudujemy może trochę bazę.
A i od razu to, co żeśmy wcześniej yy, znaleźli, też znika, tak?
Na to wygląda, tak.
No, bo tutaj też znikło. Ja bym zrobił jakiś fajny płotek dookoła tego.
No, czemu nie? No do tego dużo kamienia jest potrzebne. Można by zrobić taki kamienny murek.
Chyba że sobie zrobimy z drewna po prostu, nie? Drewniany albo kamienny.
No jak uważasz? Czego mamy więcej?
Hm, w sumie chyba ani tego, ani tego. Nie no, drewno jest, drewno, mamy dosyć sporo drewna.
Stawię nam zaraz drugą maszynę do odkrycia, żeby więcej rzeczy można było wykraftować.
Po kolejne nasze przygody zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!